No, ja to wszystko pościnałem dzisiaj, więc <laughs> było trochę pracy, ale udało się. Oczywiście to małą piłką, no na pewno nie uwierzycie, <laughs> bo to jest niemożliwe. <laughs> Natomiast fajnie znaleźć coś takiego i wykorzystać te wszystkie rzeczy, które tutaj są. No, to drzewo, dobra. Więc kolejnym takim narzędziem wchodzącym w skład tej kategorii, no to są piły. Piły są bardzo przydatne. Ja tutaj nie mam wszystkich pił, ponieważ no mam takie wersje trochę uboższe dwie, czyli tańsze, natomiast one niekoniecznie są gorsze od tych renomowanych marek, ponieważ posiadałem je i te piły takie bardzo reklamowane są, bardzo mocno też zbudowane, ale natomiast żas tych pił jest dość mizerny i kiepsko wychodzi to cięcie, więc nie zawsze się to nawet opłaca dźwigać te piły do lasu po to, żeby się namęczyć i niewiele zdziałać. Natomiast te piły dwie akurat są to różne wielkości piły, są piły bardzo tanie. No i w miarę spełniają swoją rolę. Oczywiście trzeba się z nimi dosyć delikatnie obchodzić, ponieważ no, nie są bardzo solidne. Natomiast są bardzo lekkie i jedna jest dosyć duża, druga jest mniejsza. Natomiast ich waga jest tak minimalna, że w plecaku nie odczujemy, że przenosimy piłę, a piła jest bardzo przydatna, ponieważ piła jest tym narzędziem, które pracuje bardzo cicho i to jest też w pewnych sytuacjach niezwykle wskazane, żeby nie robić dużo hałasu, nie robić dużo szumu, więc piła świetnie uzupełnia nóż, więc spróbuję pokazać, jak te piły działają, dwie. Więc dosyć fajnie to też działa. No proszę bardzo, nie ma większego problemu z ucięciem. Gdzieś tam. Dobrze. Spróbuję to ustabilizować.
Już mam po prostu pałeczkę troszkę za długą, ale no, więc ta piłeczka oczywiście daje radę, chociaż wiadomo, że przy cięższych pracach ona się tutaj powygina, ponieważ to jest dość słabe. Natomiast jeżeli jest się ostrożnym, delikatnie się nią posługuje, więc ta piłka da rady. No i warto chociażby taką piłkę mieć, chociaż to nie jest jakieś szczególne narzędzie doskonałe. Teraz do trochę grubszych zadań, do takich cięższych nieco, kiedy potrzebujemy nieco grubszego kołka wyciąć na coś tam, więc ta piła no to już potrafi naprawdę wyciąć dosyć solidne drzewo. No, ale spróbujemy na przykład sobie pracować. Można oczywiście dwoma rękami. Ale już się ściska, ponieważ no, jest już ucięty. O, prawda? No i teraz sobie odetnę tutaj kawałek. Wiadomo, przy dużych drzewach, przy grubych drzewach, przy jakichś gałęziach o dosyć dużych parametrach, o dużym obwodzie, więc trzeba pierwsze wykonać ten żas od tej strony, żeby nie ściskało włókien. Następnie mierzymy, żeby było w miarę dokładnie i tniemy tutaj. I nie ma możliwości, no, żeby nam przy małych to może szkoda się trudzić, natomiast przy grubszych to fantastycznie działa. Więc trzeba pamiętać, pierwsze troszkę nacięcie tutaj. Wtedy jeżeli one już te włókna tutaj puszczą, one się tutaj załamią i oprą na tym i nie będzie nam ściskały opiły, gdy dokonamy tego drugiego cięcia. No właśnie, tak to działa. Więc to już są solidne kawałki drewna. Można z tego bez problemu zbudować schronienie, mając taką piłę. Ta piła, jak wspomniałem, jest duża, pozwala na Wycięcie dosyć grubych kawałków. Natomiast <laughs> przewagą jest jej lekkość i jej łatwe po prostu przenoszenie. Ma tu klips, można za szlufkę sobie wczepić i mieć ją zawsze przy sobie, więc jest to dobry wybór i tani wybór, więc niekoniecznie te najdroższe narzędzia są najlepsze. Wiadomo, trzeba się z nią obchodzić dosyć delikatnie, ponieważ jeżeli będziemy bardzo mocno pracować, tak dosyć agresywnie, więc powygina nam się ten brzeszczot, który umożliwia cięcie, no i ta piła będzie miała problem z ucięciem czegokolwiek. No to są takie dwie piły, które są przydatne. Przydatne każdemu, kto wychodzi. Nie ma się co nimi przejmować też zanadto, ponieważ nie są bardzo drogie, nie jest to duży wydatek, no a działa w lesie. To jest ta piłka, którą ja osobiście preferuję, no ponieważ jest to mała piłka, jest bardzo wygodna piłka, no i ma dobry żas i świetnie się sprawdza. Natomiast nie potrzebuję do takich czynności, kiedy wychodzę do lasu, jakiejś solidnej piły, kiedy nie mam zamiaru budować jakichś schronów czy innych rzeczy. Natomiast ta piłka w razie konieczności świetnie działa i ona jest lekka, jest mała. No i jej cięcie, jej żas jest naprawdę bardzo dobry. Może nie jest najtańsza, natomiast no, warto się zaopatrzyć w taką piłę. To jest mała piłka, więc rękojeść ma z drewna, to jest drewno bukowe. Ma blokadę takiego typu pierścieniowego, tak jak noże tej samej marki. Brzeszczot nie jest specjalnie długi, nie jest w żaden sposób gruby, ale nie jest też długi, więc nie pozwoli mi na wycięcie bardzo grubych kawałków drewna, jakichś pni, <laughs> natomiast pozwoli mi na ucięcie tego, co mi może być potrzebne w pewnych sytuacjach. Ma ona pewną wadę, którą będę musiał poprawić za producentem. Mianowicie drewno pod wpływem wilgoci pęcznieje i blokuje ostrze tej rękojeści i trudno jest ją rozłożyć w pewnych warunkach, kiedy się dłużej ona znajduje w warunkach takich wilgotnych. No, da się teraz ją otworzyć, natomiast czasem jest ciężko i dlatego będę musiał zrobić sobie tu takie wcięcie na paznokieć, jak posiadają scyzoryki, wtedy nie będzie żadnych problemów z jej otworzeniem. Ta piłka jest bardzo mała, ale w sytuacjach kryzysowych doskonale się sprawdza i może pokażę, jak ona tutaj działa. Przejdę sobie może na tą stronę, żeby łatwiej było ciąć.
Nie ma żadnego problemu. Ona dobrze wchodzi, natomiast już przy tym grubszym może być problem przy takiej małej piłeczce, więc sobie tutaj natnę minimalnie, jakieś 1/4 grubości tego. No i spróbuję przyłożyć, żeby ten żas wypadł dosyć równo. No i po prostu bez problemu wycina. No i mam już dosyć gruby patyk, <laughs> który mogę wykorzystać do zrobienia jakiegoś schronienia, zrobienia łóżka czy innych tego typu zadań. Więc piłka w sposób znakomity uzupełnia nóż, ponieważ wykonuje taką fajną pracę i taka piłka w zupełności wystarcza, jeżeli ktoś nie zamierza zakładać stałego obozowiska. Nie zamierza też żyć w lesie, więc to jest oczywiście dobra opcja, ponieważ jest to mała opcja i można też dzięki temu, że rękojeść jest drewniana, można sobie ją przytrzeć, aby lepiej leżała w dłoni, ponieważ jest ona okrągła. Producent produkuje w ten sposób, że ten chwyt jest bardzo okrągły, natomiast ja minimalnie tutaj sobie przytarłem papierem ściernym po to, żeby mi się nie kręciła w dłoni, kiedy nią pracuję. No jest to takie minimalistyczne narzędzie, które jednak robi świetną robotę, więc warto ją mieć zawsze, tym bardziej, że jest lekka, mała, nie stwarza problemu. Dorobiłem sobie do niej pochewkę skórzaną, mogę ją przenosić na pasku, mogę ją wrzucić do plecaka i w momencie, w którym jest ona potrzebna, wyciągam i ona pracuje. Nieraz znajdę coś ciekawego, mogę chcieć wyciąć. Ta piłka lepiej się sprawdza niż wszystkie inne, niż piłka na przykład drutowa, którą da się coś zrobić, natomiast jest to strasznie uciążliwe. I w razie, kiedy się nie ma nic, piłka drutowa działa. Natomiast wolę jednak taką piłkę z tym ostrzem stałym, ponieważ no to stabilizuje pracę, ułatwia pracę i pozwala na szybkie wykonanie pracy. Więc ja osobiście Lubię te zestawy nóż plus piłka, ponieważ no to daje mi gwarancję takiego bezpiecznego poruszania się, bytowania i ułatwia też wiele innych czynności. Ułatwia nawet przedostanie się przez bardzo trudne zarośla, więc kiedy nie miałem noża, który mógłby wyciąć to, piłka dokonała tej pracy. Oczywiście miała pewne trudności, no ale udało się dzięki takiemu narzędziu wykonać to, co było nieodzowne w danej chwili. Więc jest to dobry produkt. Więc są to te piłki, które warto mieć. Warto mieć jedną z nich zawsze przy sobie, kiedy się wyrusza na kilka godzin, chociażby do lasu. Nie mówiąc, że kiedy się wyrusza na kilka dni, bo wtedy no to jest to prawie że obowiązek. Natomiast kiedy się myśli zakładać obóz stały, to warto się zaopatrzyć w jeszcze solidniejszą piłę, większą piłę, być może piłę ramową, która świetnie się sprawdza w tego typu ciężkich zadaniach i kiedy przenoszenie tej piły o takich gabarytach czy o takim ciężarze nie stanowi problemu, ponieważ wiadomo, zostajemy tam na stałe. Nie przemieszczamy się, więc nie musimy pakować tej piły za każdym razem, której pakowanie, składanie jest dosyć uciążliwe. Wiadomo, ona zrobi o wiele lepszą robotę, potrafi przyciąć naprawdę bardzo precyzyjnie i bardzo grube kawałki. Te piły ramowe są znakomitym produktem, natomiast na takie krótkie, sporadyczne wypady, na szybkie przemieszczanie się nawet przy dłuższych trasach, no takie piłki to sprawdzają się moim zdaniem znacznie lepiej, bo umożliwiają nam odnalezienie się w trudnej sytuacji. Więc piła jest drugim takim narzędziem no, niezbędnym, bardzo, bardzo pomocnym, bardzo wskazanym i należy się zastanowić nad tym, czy nie zaopatrzyć się chociażby w jedną tanią piłkę, tylko też trzeba uważać, bo te piły, które są reklamowane, a które kosztują wielokrotnie więcej, są o wiele gorsze od tych pił. Z moich doświadczeń wynika, że też się dałem naciągnąć w pewnym stopniu na te piły takie markowe, mocno reklamowane przez różnych ludzi. <laughs> Natomiast te piły to była totalna porażka i jak najszybciej się ich pozbyłem, żeby nie nosić zbędnego ciężaru, nie mieć czegoś, co w pewnych sytuacjach i tak nie zadziała, ponieważ ta piła na przykład może ciąć tylko w jedną stronę i to jest koszmarnie uciążliwe przy budowaniu czegokolwiek, przy wycinaniu jakichkolwiek gałęzi. Dziękuję za piły.